Mieszkańcy gmin Mogielnica oraz Nowe Miasto nad Pilicą od dziś mogą szybciej załatwić sprawy związane z komunikacją i transportem. W budynku Urzędu Gminy i Miasta w Mogielnicy otwarto nową filię Starostwa Powiatu Grójeckiego.
W dniu dzisiejszym otworzyliśmy filię Wydziału Komunikacji w Urzędzie Gminy w Mogielnicy. Będą obsługiwali interesanci, mieszkańcy gminy Mogielnica oraz Nowe Miasto nad Pilicą. Będzie, myślę, z korzyścią dla mieszkańców, nie będą musieli przyjeżdżać do Grójca, nie będą musieli stać w długich kolejkach, żeby zostali obsłużeni. Wspólnie z samorządem Mogielnicy zdecydowaliśmy, że będzie to w budynku Urzędu Gminy. Z tego miejsca chcę podziękować burmistrzowi Mogielnicy oraz radnemu powiatu Robertowi Lipcowi, który się zaangażował w przygotowanie tego miejsca. Jest to druga filia na terenie powiatu. Wcześniej już od kilku lat funkcjonuje w Warce i teraz tu w Mogielnicy. Będzie trzech pracowników obsługiwało interesantów. Będzie to sprawniej, szybciej, wygodniej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chcę tu z tego miejsca podziękować Panu Staroście Powiatu Grójeckiego, Panu Krzysztofowi Ambroziakowi oraz Panu Burmistrzowi Gminy Miasta Mogielnica, Panu Sławomirowi Chmielewskiemu za tą współpracę taką i możliwość dogadania się w kwestii tego, żeby ta filia tutaj powstała. Myślę, że przyniesie to wielką korzyść zarówno dla mieszkańców gminy i miasta Mogielnica, którzy będą mieli zdecydowanie bliżej tutaj do tej placówki niż do Grójca. Z, też w jakimś stopniu z, zmniejszy to kolejki w Wydziale Komunikacji w Grójcu. Również mieszkańcy Nowego Miasta skorzystają, ponieważ szczerze mówiąc nawet najdalsze miejscowości od Grójca to jest około pięćdziesiąt kilometrów, więc do Mogielnicy będą miały tylko i wyłącznie dwadzieścia parę kilometrów. Jest to zdecydowanie bliżej niż jechać do Grójca, te wszystkie sprawy związane z rejestracją pojazdów załatwiać. Mam nadzieję, że sprostałem Państwa oczekiwaniom i sprostaliśmy również z samorządami, także życzę Państwu miłej obsługi i załatwienia spraw jak najszybciej.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tu przed filią Wydziału Komunikacji. Bardzo cieszę się, że dzięki bardzo dobrej współpracy z panem starostą Krzysztofem Ambroziakiem udało się otworzyć tą filię. Chciałem również pogratulować naszemu radnemu powiatowemu Robertowi Lipcowi, że ta wspólna inicjatywa spowodowała to, iż mieszkańcy Mogielnicy będą mogli łatwiej i sprawniej załatwiać wszystkie sprawy związane z rejestracją, wyrejestrowaniem pojazdów, no to co załatwiamy w Wydziale Komunikacji. Myślę, że taka inicjatywa pokazuje na bardzo dobrą współpracę i liczę na nią w przyszłych latach.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Nowakowski, Naczelnik Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Grójcu. Witamy przed filią otwartą w Mogielnicy. Będziemy obsługiwać mieszkańców dwóch gmin, to znaczy gminy Mogielnica i Nowe Miasto, co odciąży na pewno kolejki, które tworzyły się w siedzibie starostwa. W granicach dwudziestu procent teoretycznie powinno klientów z Grójca odejść na, na rzecz Mogielnicy. Będziemy załatwiać sprawy związane z rejestracją, wyrejestrowaniami pojazdów szeroko pojęte oraz sprawy praw jazdy, czyli wydawanie, zatrzymywanie, niestety też krajowe i międzynarodowe prawa jazdy.
Witam serdecznie pana. Jest pan dzisiaj jednym z pierwszych petentów w Wydziale Komunikacji, w filii Wydziału Komunikacji w Mogielnicy. Na wstępie zapytam, miła obsługa?
Bardzo miła. Czekałem nawet tydzień czasu, odłożyłem rejestrację na dwa w Grójcu, czekałem tu, że jestem mieszkańcem tej gminy. Także, żeby nie robić kosztów dojazdów innych rzeczy, to poczekałem i tu bardzo miła obsługa na pierwszy dzień.
No właśnie, jest to duże udogodnienie, ale przede wszystkim taka oszczędność czasu. Musiałby pan co najmniej dwie godziny stracić, a tu z tego co widziałem piętnaście minut i pan obsłużony.
Chyba wiem. Tak, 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 tak. Bardzo się cieszę.
Nawet nie.
Nawet nie, no. I no, jestem zadowolony. No, było to oczekiwane i wiesz pan, no, jechało się do Grójca, marnowa kolejki, no pięć sześć godzin.
Kolejki aż
Wisiał, aż wisiało się na schodach i się czekało cierpliwie. A tu jest pięknie, może nie wszyscy wiedzą, ale się dowiedzą. Nic dodać, nic ująć. Zadowolony.
władzom gminy i władzom powiatu chyba miłe ukłony się należą.
Też, też tak. Bardzo duże, wiedziałem o tym, bo to już było gdzieś od trzech miesięcy chyba, albo wcześniej już ta propozycja taka, nie, że to ma być otwarte, no i, i to nastąpiło, no.
Super.
Dzięki burmistrzowi, panu Lipcowi i w Grójcu trochę będzie mniej petentów.
Panu Lipcowi, czyli można tak powiedzieć i spuentować, że miłą gwiazdkę władze dla mieszkańców tego terenu zrobiły.
Tak, bardzo miłą gwiazdkę. No mówię panu, że ja czekałem trzy tygodnie na to, bo nie spieszyłem się, albo Boga kocham. <laughs> Żeby się tego na spokojnie, jeszcze potwierdziłem w Grójcu, czy to prawda. I tu potwierdziłem, czy to prawda, bo mówię
No to nie wiadomo, czy to prawda.
tak.
To, to świetnie, to tym bardziej cieszę się, że pana poprosiłem do kamery i będzie takie upamiętnienie też jako jednego z pierwszych petentów pana w materiale reportażu Mazowiecka T V. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.